Pozdrawiamy z Jordanii, ale nasza Angielka jak zwykle z opóźnieniem będzie pozdrawiać.
Cześć, witamy wszystkich. Salam alaikum. Jesteśmy w Jordanii. Mamy tutaj dla was kilka rzeczy na stole, które chcemy przetestować. Jagoda, może coś ją tutaj zademonstrujesz i powiesz coś więcej?
Słuchajcie, to zaczynamy od takich dziwnych pianek. Hop. Kolorowych pianek. Otwórzmy to. Proszę.
Zaraz się wszystkiego dowiecie.
Ja kolor nadziei biorę.
Ja oczywiście idę w różowy kolor, bo to mój ulubiony, jakby ktoś nie wiedział.
Ja też sobie tak pomyślałam, ale wezmę żółte dla odmiany.
Na zdrowie, chin, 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 chin.
Cin.
Chin chin.
Próbujemy.
Cin, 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 cin.
Pachnie ładnie.
Wygląda jak silikonowe.
<laughs> Cycuszki. Uuu.
Trochę tak smakują jak angielskie marshmallow. Nie wiem, jeżeli ktoś lubi marshmallow, to na pewno będzie mu to smakowało.
Chyba nie. Ja lubię marshmallow, ale takie dziwne są te.
Nie?
Mało słodkie. Czy nie?
Dla mnie są bardzo słodkie, ale to...
Są słodkie.
No.
Są takie galaretkowate.
Mhm, tak.
W kokosowej posypce?
Tak.
Nie?
Nie, tak.
W kokosie. Bo są troszeczkę przesuszone, bo się takie już robią ciągnutki.
<laughs> Ciągutki. Krówki z Jordanii pozdrawiamy.
Pyszne. W skali od 1 do 10 ile im damy?
A każda jest w innym smaku?
Pewno tak.
Te są takie lekko jakiś apricot.
No, moje było... Moje były truskawkowe takie.
Mhm.
Ale taki...
Mi trudno ocenić, czy to agrestowe, może
Moje były pomarańczowe w smaku.
O!
troszkę kiwi, dlatego nie były takie bardzo słodkie.
Pokaż mi to jeszcze. Jeszcze raz wam to może pokażę. Coś takiego. O, la, la, la. Nie wiem, czy to będzie dobrze widać, czy to... W ten sposób może. O, proszę bardzo.
Bardzo.
Tada.
Bardzo dobrze.
Dzwońcie, wzywajcie karetkę, bo po degustacji będę miał już insulinę musiał mi podać.
Odporność. Następne, słuchajcie, wchodzą ciastka daktylowe z czekoladą i pistacjami.
Cukrzycę.
Proszę bardzo, tak wygląda opakowanie.
No, oceniliśmy tam.
W opakowanku, w kartonie, jak się do niego w końcu dorwiemy.
Dawaj, dawaj.
Każde ciasteczko osobno spakowanie, więc ekologii żadnej.
O! Te są na wypasie.
Proszę.
To produkujemy teraz śmieci w dużej ilości. O, przepraszam, przepraszam.
Dzięki.
Proszę.
Opakowanie wygląda jak nasze wafelki.
Proszę, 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 tak.
Tak ładnie wygląda opakowanko.
O, o.
Pierniczek to jest.
Z tyłu jest opis w kilku językach.
Nie. Wafelek.
Pierniczek z wafelkami.
Po polsku niestety nie ma.
Jeden papierek.
O, w środku jeszcze jest papierek kolejny.
Pudełeczko.
Jasmin.
Plastikowy.
Jasmin to znaczy jaśminowe może coś?
Jaśminowy pewnie. Jaśmin. Może taka nazwa firmy?
Firma się nazywa, bo to jest RK zastrzeżone, więc...
Aha, okej. Ale zobaczcie, ile plastiku. Jeden papierek, drugi papierek.
Niestety dużo. Jak w Japonii.
I dopiero...
Ale żeby się nie stopiło.
Już wiemy skąd zamiast piasku mają plastik
Uwaga.
I w
na
Same ciasteczko wygląda tak na zewnątrz.
środku.
Pokryte czekoladką.
Pokaż posypkę.
A teraz ja zaraz.
Bo ładna posypka.
Ja mam coś na słabo. U mnie chyba ktoś zasnął na taśmie produkcyjnej.
Zobaczcie.
Ja mam dużą posypkę. Grzegorz ma jeszcze większą.
Mówię z pełnymi ustami, ale w środku jest takie nadzienie. Nie wiem.
Słodkie bardzo.
Jest bardzo słodkie.
W środku daktyl, tak myślę.
Co myślicie o tym ciasteczku, kochani?
Kruche ciastko z wypełnionym daktylem
Smaczne.
Smaczne.
w czekoladzie. Bardzo słodkie.
Smaczne. Ciastko z dużą zawartością mleka.
Chyba słodsze od tamtego, nie?
Mleko w środku ciastka.
Ale bardziej wyraziste w smaku, mocno czuć te daktyle.
Tak. Do tego jakby był jakiś kubeczek dobrej, ale gorzkiej kawy.
Mhm.
Ale tak jak Grzegorz się dobrze przygotował.
Sam się nie przygotował.
To...
Jagoda zrobiła.
Po łyczku.
Mhm.
Dobra.
Ktoś jeszcze? Ktoś jeszcze ma ochotę na łyczka jakiegoś?
Ale bardzo słodkie, ja muszę sobie przepłukać
Bardzo chętnie.
Bardzo.
usta wodą niestety. Się napiję.
Ale bardzo dobre.
Okej. To już może.
Jakbyś?
Niestety nie jest przetłumaczony na język polski skład, ale w kilku językach tu jest skład podany.
Zejdę zaraz.
To co? Bierzemy się może teraz za mieszankę egzotyczną?
No to mieszankę czy ciastka kolejne?
Dobra, bierzemy się za ciasto.
Albo trochę słonego może, bo to jakaś słona przekąska jest.
Może trochę dobra, dobra.
Proszę bardzo. Miks jakichś słonych przekąsek, jakieś chipsy jordańskie.
Chipsy. Jordańskie chipsy.
Albo paluszki, albo wyprodukowane tutaj. Z chili, z kolendrą, teraz zobaczymy. Hopla, proszę bardzo.
Muszę mieć bardzo dobry wzrok w tej Jordanii, bo wszystko jest tak małymi literkami napisane, że niczego się nie da doczytać.
Czekajcie, niech tu wezmę trochę tego.
Tak wygląda.
Cicho, bo mamy tak. Patyczek.
O.
Czyli mamy patyczki,
Co? Może to wsypię tutaj na talerzyk.
poduszeczki
O, będzie
i
O.
bardziej, lepiej widać.
ziarenka.
Na talerzyk, nie obok.
Ziarenka strasznie twarde. Nie wiem, czy takie mają być.
Ale
To groch jest chyba prażone te ziarenka, co?
muszę wam powiedzieć, że jak na razie ta przekąska mi najbardziej z tego wszystkiego smakuje. Ale to też może dlatego, że ja bardziej wolę słone rzeczy niż rzeczy słodkie. Rzeczy?
Mhm.
Smakułyki. Zdecydowanie jest to słona przekąska.
Mhm.
Co jeszcze?
Dziękuję.
Dobra do brydża.
Bardzo ładnie.
O, tak.
Gdzie są karty? Na wieczór będzie.
Bardzo dobry pomysł.
Mm.
Mhm. Coś takiego ja mógłbym jeść i dłubać, jak popcorn w kinie.
Albo właśnie przy takim inspirującym filmie.
To ja zabieram się za ciasteczka. Ciasto z truskawkowym nadzieniem.
Wow.
Po opakowaniu widzę, że też będzie dużo plastiku w środku.
Idziemy jak burza z tą degustacją, ale spieszymy się do miasta.
Po dwa ciastka, proszę bardzo.
Nie, nie, dwa nie, może
No, czyli dzielcie się.
Podzielimy się na pół.
podzielimy się na pół.
Mhm.
Ciastka są z...
Taki chyba wygląda jak francuskie ciacho.
Proszę bardzo.
Proszę bardzo.
Dziękuję bardzo.
Z jakimś truskawkowym feelingiem.
Z truskawkowym nadzieniem. Mhm.
Jest posłodzone.
Tak.
<laughs>
Proszę bardzo.
Nadzieniem, ale truskawka wygląda jak poziomka wyhaftowana.
Moje ciasteczko jest całe pokruszone, więc tak z bliska wam nie pokażę, ale nie wiem, czy ktoś ma może całości.
Nie jest francuskie na pewno ciasto, moim zdaniem.
Mhm. Posypane cukrem.
Ale cukier...
Dżemu jak na lekarstwo niestety.
Dziękuję.
Ale dobre.
Dobra.
To ciastko francuskie.
Dobra, teraz smakołyk z tej części świata. Czyli daktyle.
Muszę otworzyć ten wodę.
Hopla.
Muszę popić, bo się zatkam.
Mhm, się otwieram.
Proszę bardzo.
Proszę.
Ale się, Grzesiu, zagrzałeś?
Mm.
Bardzo dobry daktyl, jak to daktyl.
<laughs>
Uwaga na pestkę. Na przyszłość, jak będziecie jedli daktyle, to uważajcie, przy suszonych daktylach najczęściej w środku są pestki.
Pestki.
Zdecydowanie najlepszy daktyl, jakiego jadłam do tej pory, ponieważ nie ma tej takiej brzydkiej łuski.
Aha, rzeczywiście.
Faktycznie.
Mhm.
Mhm.
Brawo. Za uwagę.
Pestka jest.
Tak wygląda pesteczka z daktyla.
Można wziąć i zasadzić w domku daktylowca w domu.
Daktylowca w domu.
Trochę jak ziarenko kawy wygląda, nie?
A to dziwne, bo to ziarenko daktylowca.
To było.
I co?
Został nam cynamonowa bułka.
Ojej.
Dobra, znamy ją.
Croissant z cynamonem.
Czyli...
Wykonany z wysokiej jakości materiału. Ładnie pachnie, nie tak jak ta w hotelu dzisiaj rano.
Pokaż, pokaż. Daj powąchać.
O, mocno cynamonowa, bardzo mocno cynamonowa.
To jak już masz, Rafał, to rozdzielaj.
Dobra.
Albo urywaj sobie.
Kawałeczek, kawałeczek.
Pokaż, czekaj, jeszcze pokażę tutaj naszym kochanym widzom.
O, pokaż właśnie.
O, tak wygląda bułeczka po rozpakowaniu. Trochę taka zmiażdżona, może ktoś na niej usiadł, nie wiemy.
No, ta bułka przejechała z nami przez całą
<laughs> Proszę. Rwij.
Pół kraju, tak.
Jordanię. <laughs>
Rwij.
Dzięki.
Bułka jak bułka.
Zdecydowanie najlepsza jak dla mnie, bo ona mało słodka wreszcie coś.
Mało słodka jest.
Tak?
Mhm.
Tak.
Mhm.
A cynamon czuć, więc jest dobra.
Mhm.
Jako przekąskę, jak nie lubicie dużo słodyczy,
Dobra, dobra.
Takie chyba trochę biszkoptowe ciasto, prawda?
to bułeczka jest idealna.
Takie.
Ale takie inne, to nie jest nasz biszkopt taki krajowy.
Nie, nie.
To jest takie...
Drożdżowy bardziej bym powiedział.
Tak?
Mhm.
Mhm.
Dobre. Klei się do buzi. Bardzo dobre.
Strasznie dużo słodyczy mamy na tym stole.
I na sam koniec najfajniejsza rzecz.
Kicior.
Uważaj.
Kamienie. Będziemy jeść kamienie, słuchajcie, patrzcie.
No właśnie.
I ale kolorowe.
Kolorowe, czekoladowe kamienie.
I z czekoladowych, kolorowych kamieni ułożymy na zakończenie bardzo ładny napis.
Może tak, może nie.
Ale po arabsku.
Tak.
Mam niebieski.
Uwaga. Ciekawe, ile zębów stracę na tej próbie.
Wyglądają jak na pustyni po drodze, jak mijaliśmy.
Mam różowy i zielony.
Tak naprawdę to może i kamienie, ale są bardzo miękkie.
Lentilki. Naprawdę są lentilki europejskie.
Mhm.
Ale ładniejsze formy.
Mhm.
Dobre.
Lentilki.
Bardzo dobre.
Bardzo dobre, naprawdę.
Lentilki.
Super.
Identyczne jak lentilki.
Świetna przekąska.
Słodkie jak zaraza.
Pyszne, smakują jak M&M'sy.
Mhm.
Mm.
Bardzo dobre.
A czy to nie są M&M'sy w wydaniu arabskim?
Tutejszym.
Być może. Częstujcie się.
Za słodkie, dziękuję.
Czarnego poproszę.
Mhm.
Pyszne. Więc tak.
To takie podsumowanie może, Jagoda.
To są słodycze, które udało nam się złapać w sklepie przy stacji benzynowej w Akabie. Po drodze na pustynię. Innych nie udało mi się wypatrzeć, ale może się uda jeszcze coś dzisiaj upolować w stolicy.
To na pewno zrobimy jeszcze jeden filmik.
Jak wam smakowały słodycze?
Dobre.
Bardzo dobre.
Nie mogę powiedzieć, bo
To takie klasyczne europejskie. Myślę, że bardzo dobre daktyle stąd możemy polecić.
Bardzo dobre daktyle,
Tak, za tyle super.
Te pianki dla dzieci jako alternatywa dla marshmallow.
tak.
To jest fajny gadżet. Na prezent można przywieźć dzieciakom. Myślę, że będzie się...
Potwornie słodkie uprzedzam.
Tak, bardzo słodkie.
Jest słodkie, ale dzieciaki będą się cieszyły, bo tak to naprawdę wygląda jak kamienie.
fajnie wygląda.
Musicie nam uwierzyć na słowo, bo może kamera tego tak nie oddaje, ale faktycznie wygląda jak kamień.
Mhm. I nie rozpływa się w palcach pod wpływem temperatury.
Mhm.
To jest fajny pomysł na prezent, myślę, stąd. No i daktyle oczywiście. A to taka fajna przekąska.
Ale polecamy do gier i zabaw i do dobrego filmu mieszankę.
Ale w ogóle super mieszankę.
A jak ktoś nie przepada za zbyt dużą ilością słodyczy, to to jest idealne do kawy.
Uważam, że
<laughs> Także pozdrawiamy Was z Jordanii, która jest super.
gryzaj. Nie.
Jest fajna, gościnna, naprawdę ludzie są bardzo gościnni, nie bójcie się pić herbatek, nawet u Beduinów na pustyni, w szklankach pukanych w misce z tyłu za budką. Nic nam nie było.
Nic nam nie jest. W dalszym ciągu tu jesteśmy, żyjemy, jest cudownie i pogoda jest piękna.
Pozdrawiamy!
Cześć!
Pa!
Hejo.
Hej!